<laughs> Witam serdecznie, moi kochani, moi najdrożsi widzowie. Słuchajcie, <laughs> dzisiaj będzie odnoszę się, <laughs> opowiadam dzisiaj o wycieczce do Białowieży wczorajszej. No takie, mówię, te wszystkie wrażenia to jest z Polski, staram się na bieżąco, na bieżąco wam przekazywać, dopóki są świeże w uczuciach i w myślach i w sercu. To dzisiaj będzie o Białowieży, <laughs> jak żeśmy się wybrali. <laughs> No troszeczkę przesadziłem chyba. Przesadziłem w tym, że <laughs> obiecałem synowi, że będzie widział jakieś <laughs> wielkie drzewa, <laughs> wielki las, ścieżki jakieś do chodzenia, jakieś, no, że jakiś zrobimy sobie spacer, że może się spotkamy <laughs> z jakimiś zwierzętami, jakimiś żubrami czy dzikami. No i ubraliśmy się wygodnie. No, przyznam się szczerze, dlatego się śmieję sam z siebie, że nie zrobiłem wystarczająco takiego research, nie? Czyli tak nie przygotowałem się do tego wyjazdu. No tak <laughs> przyznaję szczerze, nie przygotowałem się, dlatego może tak troszeczkę to wyszło nie tak jak powinno. Pojechaliśmy przez Białystok, gdzie żeśmy się zatrzymali. No, syn ogólnie odebrał Białystok bardzo fajnie, prawda, ale dalej to same odczucia i te same wrażenia są, jeżeli chodzi o jakiekolwiek miasta. Czyli on nie chce miasta, tak jak ja. <laughs> Mamy dosyć Nowego Jorku. Chyba Manhattan i praca całe życie w mieście i w motłochu i <laughs> w tych wielkich budynkach i w tym tłoku. No, jest tak fajna, jak się przyzwyczai człowiek do tego i tam pracuje i jest na bieżąco, ale robi się taka mniej fajna, jak się już zobaczy naturę i się zacznie przebywać z naturą i no, jest się w innym wieku. W tym wieku starszym, kiedy doświadczamy przyjemności przebywania z naturą, te miasto już nie jest tak piękne. Jest piękne tylko do odwiedzin. W tej chwili obydwaj myślimy z czułością o Manhattanie i o tym mieście. Tak jak ja zresztą myślę o Warszawie z lat młodzieńczych, z czułością i no, cieplutko koło serca są te obydwa miasta, ale nie chcemy tam być. Nie na dłużej, tylko na troszkę, tylko dla wspomnień, dla przypomnienia sobie tych przyjemnych przeżyć, które tam mieliśmy. I na tym się chyba kończy. I tak Białystok, jak syn przeszedł po mieście, no fajnie, prawda, mówi, no przyjemne, piękne miejsce, ale ja nie chcę być w mieście. <laughs> To jest takie krótkie podsumowanie. Nieważne jak piękne, <clears throat> jak ładne te miasta są, no będziemy jeszcze jechali przecież do Warszawy i zwiedzimy jeszcze więcej miast, ale dalej priorytetem jednak staje się wieś i tereny zielone. Jazda wśród polskich pól, otwartych przestrzeni, takich zaginających się No bo tu nie ma gór, tylko są takie fajne zagięcia, takie, że można troszkę popatrzeć dalej z tej polskiej drogi. No to są te piękne przeżycia, to są te fascynujące momenty dla mnie i dla syna, dla nas obydwu, dla mnie troszkę ze wspomnień, a dla niego jako nowa rzecz, jako ta nowa część natury, której w Stanach troszeczkę inna jest. No, my mamy w Stanach przepiękne parki narodowe i mamy przepiękne lasy i mamy przepiękne tereny do zwiedzania, naprawdę warto jest odwiedzić. No ale teraz mówimy o Polsce, o wizycie w Polsce i tutaj co syn widzi i co ja widzę. I mówię te nasze łany, no, bo przecież żniwa są, no i te lasy w oddali, no i często właśnie taka otwarta przestrzeń, gdzie nie ma ogrodzeń, ani często nie widać w ogóle nawet zabudowań. No jechaliśmy do Białowieży. Wjechaliśmy w tereny, które naprawdę nie są zbyt gęsto zaludnione. No i od tych norweskich czy szwedzkich uporządkowanych i czyściutkich, tutaj nasze też są czyste, ale może tak niepoprzecinane i mają taki swoisty urok. No i wjeżdżanie, tak jak mówię, jadąc między gęstymi lasami i jest takie i całkowicie inne, no, przecieplutkie wrażenie estetyki, zieleni, kontaktu właśnie z naturą, nawet jadąc drogą, to było takie bardzo, bardzo od razu takie pierwsze, najprzyjemniejsze wrażenie, sam dojazd. Bo daje troszeczkę, no zaraz wam powiem, dlaczego troszeczkę żeśmy się rozczarowali obydwaj. Rozczarowali się, bo może przygotowałem, tak jak mówię, może dlatego, że miałem oczekiwania, a nie powinienem mieć, a troszeczkę się przygotowałem na więcej niż zobaczyliśmy. I zamiast wybrać po prostu jakieś ścieżki, żeby może chodzić, może tam są jakieś inne opcje, no wybrałem taki najbardziej polecany punkt, czyli tam, no takie jest miejsce, gdzie ja to bym nazwał zoo, bo to nie był taki kontakt z naturą, który myślałem, że będziemy mieli. I to jest właśnie taki punkt, no ogólnie czuły dla mnie, bo wiecie, bardzo często bywałem przy różnych zoo. Do Warszawy już za młodego chłopaczka takiego jak byłem mały, dorastałem, jeździłem dosyć często na Pragę. Bardzo lubiłem chodzić do zoo wtedy, oglądać zwierzęta i spacerować. Ale jak dorosłem i chyba zmądrzałem i chyba inaczej patrzę na świat zwierząt, zamknięcie zwierząt w klatkach jest dla mnie nieprzyjemne. Także chodzę często, no bo wnuczki i wiadomo, że to jest przyjemnie pojechać, zabrać się na zewnątrz i pochodzić sobie po tych otwartych terenach i zobaczyć egzotyczne zwierzęta, czy nieegzotyczne. Także no i w Massachusetts byłem z moimi synami, z wnuczkami, tam byłem w North Carolinie. Byliśmy w wielu, no, te nowojorskie w Bronx, te zoo jest też przepiękne, bardzo warte zobaczenia. Ale mówię ogólnie to tak, no moje serce troszkę płacze, jak widzę zwierzęta, które są zamknięte.
I tutaj właśnie do tej Puszczy Białowieskiej wyjazd był no taki troszeczkę, no może tylko chwilkę zobaczyłem, co tam ma być i takie było zdanie napisane, że bizony będą chodziły, ale możemy ich nie zobaczyć, bo mogą nie wyjść. I myślałem, że to będzie natura, że po prostu prawdopodobnie na nie trafimy, ale sobie po prostu pochodzimy po takim dzikim terenie. A żeśmy wylądowali w turystycznym miejscu, gdzie się przez bramkę przechodzi i gdzie się spaceruje z turystami innymi. Nie było ich wielu, ale byli. No i wszystko ogrodzone. I to jest to rozczarowanie, że ogrodzone to te sarenki, te zwierzęta, te dziki. No to nie, no, przyjemnie zobaczyć, ale nieprzyjemnie zobaczyć, bo to jednak są zamknięte. No i chyba właśnie to był mój błąd, że czegoś się spodziewałem i dlatego się troszeczkę rozczarowałem pod tym względem. Sam wyjazd był oczywiście wspaniały. Oczywiście, bo dalej mówię, te widoki i przejazd i spacer, no jest przepiękny. Te miejscowości są urocze po drodze. No i chyba czym mniejsze, tym bardziej atrakcyjne, zwłaszcza dla mojego syna. Czym widzi takie starsze te zabudowania i czym mniejsze te osiedla, można nazwać, czy te takie no wioski, to tym bardziej dla niego są atrakcyjne i tym bardziej on pokazuje palcem, że o tutaj bym chciał mieszkać, tak bym chciał żyć. Także no to wspaniałe jest, to jest właśnie to, co on mówi i to, co on czuje. No i ja mam podobne zdanie, że no, jeżeli mam mieszkać w miejscowości, to w niedużej, w czym mniejszej, w czym bliżej, tak ze środowiskiem i z naturą i z ludźmi. Chyba, no nie wiem, pojedziemy do miasta, ale miasto zawsze się wydaje zimniejsze. Byliśmy też w restauracji, którą jedno z Państwa tam poleciło, Stoczek, chyba się nazywa Stoczek 1929, chyba taka jest nazwa tej restauracji. No rzeczywiście bardzo, bardzo fajnie. Wrażenia kulinarne, estetyczne, obsługa, naprawdę pierwsza klasa, pierwsza klasa. Żeśmy tam wzięli takie troszkę lepsze jedzenie. Syn był po prostu zachwycony. Absolutnie, ja też zresztą. No i Ania no nie wyrażała za bardzo poglądu, no i tutaj mieszka i sama gotuje, to może inaczej patrzy na te kulinarne tam, co nam podali, ale mówię, tak jak syn, jako Amerykanin, no próbujący przeróżnych potraw, no dalej Polska zachwyca i w restauracji to było po prostu wspaniałe dla niego przeżycie kulinarne, jeżeli chodzi o to, no nie mógł się nachwalić, po prostu powiedział, że <laughs> <laughs> Przepyszne po prostu. Także to się też udało. No, pogoda nam się udała, dopiero deszczyk troszkę nas złapał w drodze powrotnej, także już było po wszystkim. No i było przyjemnie, było wspaniale pod tym względem. I tak myślałem, że wam tak tylko opowiem o tej Białowieży i o wyjeździe. No tą chwilkę właśnie o tej kontakcie z naturą. No i troszeczkę mówię, chyba nie zrobiłem wystarczająco tego przygotowania, gdzie tam pojechać i co zobaczyć i po prostu pojechałem, myślałem, że w najlepszy punkt, a się okazało, że w nie najlepszy punkt. To takie są moje zapatrywania, takie moje no, spostrzeżenia, no i o tym wam dzisiaj mówię, o Białowieży i o tym, o tych żubrach, które tam są zamknięte za, no jednak są za płotem. To nie jest to, czego oczekiwaliśmy. Wolałbym zobaczyć po prostu dzikie drzewa i nie zobaczyć żadnego zwierzaczka ani niczego, co by się ruszało, jeżeli by się chciało schować przede mną. A nie tak troszeczkę sztucznie i ta takie właśnie ta sztuczność tego zoo no nie była tym co bym chciał. <laughs> Ale mam nauczkę na przyszłość. Chyba lepiej jednak jest iść tak na dziko i w ten sposób do tego podchodzić. No i tak jak zawsze mówiłem, nie oczekiwać, a tu zrobiłem sam błąd, oczekując <laughs> czegoś więcej albo czegoś mniej właściwie, bo tylko chciałem ścieżek spacerowych i nic więcej, a nie pojechałem we właściwe miejsce. No mój błąd, niestety mój błąd, no ale chyba wyjazd był bardzo, bardzo fajny ogólnie i myślę, że wspomnienia będą bardzo przyjemne. Jak się tam doczepię na końcu tego wideo, może kawałeczek, co nagrałem tych zwierzaczków, zobaczę, jak to tam mi wyjdzie w kamerze no i wam to włączę. A na dzisiaj no takie przeżycia i takie opowiadanie z wczorajszego dnia, bo to taki był szczególny dzień, właśnie taki wyjazd na spacerek troszeczkę po Białymstoku, no i do tej Białowieży i tam, no mówię, do zoo, niestety, <laughs> niestety tak wyszło, co nie znaczy, że jest źle, nie, absolutnie nie. Wszystko się liczy, każde przeżycie, każde odczucie, no jesteśmy bliżej i bliżej z Polską i tutaj z naszymi terenami. No i w sumie <clears throat> to jest taka no, bardzo interesująca takie odkrycia niemalże, tak jakbyśmy odkrywali, prawda, Amerykę, czy odkrywali coś nowego, jakiś nowy ląd, a to przecież wszystko nasze i tutaj już ustabilizowane, ale mówię, no wspaniałe przeżycia, jak się kogoś zabiera w nowe miejsca, których nigdy nie widział, no i samemu też oczywiście, i te swojskie, te nasze. No. Tak jak mówię, staram się tak na bieżąco wam komentować wszystko. No, proszę. Proszę nie życzyć mi źle. <laughs> Tak jak ta pani co powiedziała, że będzie patrzyła na to wideo za jakiś czas, już pewnie tego mojego uśmiechu w Polsce nie będzie, bo <laughs> tutaj mi to zdejmą z buźki. Nie wydaje mi się. Mój charakter po tych wielu latach życia Wydaje mi się, że mi się już wyrobił i mam nadzieję, że mi się mój optymizm już nie zejdzie mi nigdy z twarzy, z oblicza, bo jest niepoprawny optymizm. Przecież miałem też swoje przejścia, wszyscy mieliśmy, no jak widzicie, potrafiłem to przetrwać i wy też będziecie mogli, jeżeli to szczęście wyciągniecie ze środka, bo to jest u nas, a mówimy zawsze przez pryzmat przeżyć i przez tego, co czujemy i kim jesteśmy. No i te właśnie takie czy życzenia, czy odpowiedzi, czy to wynikają z tego, co mamy w sobie. No i niestety czasami to jest przykre, a czasami to jest wesołe. Różnie bywa. No, ja potrafię ze wszystkim się pogodzić i żyć ze wszystkim w zgodzie. No i czego wam serdecznie życzę tak samo. No, wszystkiego dobrego. I nagram dalej, co będzie się działo. Dzisiaj będziemy troszkę nad tym samochodem pracowali, który kupiłem. No bo oczywiście tam jest dużo usterek i no, nikt się nie pozbywa samochodu, który jest w dobrym stanie, prawda? Każdy chce się pozbyć, jak tam jakieś kłopoty są. No i z tego się spodziewaliśmy, także coś tam zaczniemy robić. Na razie jakiś normalny tam przegląd techniczny, oleje i tam inne rzeczy, filtry trzeba pozmieniać. Tam pewnie zawieszenie trzeba poprawić, ja myślę nowe oponki trzeba od razu chyba kupić, bo no, widziałem, że <laughs> już przy zakupie, że są raczej do wymiany. Ale także podstawowe rzeczy. No i zobaczymy, co tam w trawie piszczy jeszcze. Troszeczkę ten sprzedawca był nieuczciwy w tym, że tak no bardzo reklamował, że on wszystko co złe to najpierw mówi, a to sprzedawca nieruchomości mówi, ja bym sprzedawał więcej posesji, jakbym mówił tylko dobre rzeczy, no ale się okazało, że do mnie nie był taki za bardzo szczery, ale no to widziały gały co brały, jak to <laughs> mówią, także no wiedziałem, że tam to zawieszenie troszkę stuka, tam będzie trzeba coś porobić. No ale ten pan oczywiście nic o tym nie mówił, ale w akcie sprzedaży wpisał, że byłem powiadomiony o tym, że zawieszenie <laughs> jest zepsute, no a tam sobie wpisał, co sobie chciał wpisać. Ja kupiłem, bo wiedziałem, co kupuję, także nic nowego. No i trzeba na to wszystko patrzeć, tak mówię, pozytywnie, bo jak będziemy się martwili za dużo o detale, prawda, to tych szczęśliwych i fajnych małych rzeczy, które możemy wyciągnąć z życia, wtedy nie zobaczymy, tylko je przeoczymy. No więc martwmy się tylko tymi ważnymi rzeczami, <laughs> jeżeli warto się martwić, bo jak nie możemy ich zmienić, to i to też trzeba pominąć. No tak mi się wydaje, taka moja taka osobista opinia. No, moi drodzy ludzie, no wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Mam nadzieję, że dobrze wyszło to wideo dzisiaj. Zawsze mam jakieś wątpliwości, ale tak jak leci, tak leci, taki jestem. No co wam nic nie zmienię. Po prostu mówię od serca. Mówię to, co czuję, nie? To są moje personalne takie odczucia. Zrozumcie to.
Że to, ja tak jak mówię zawsze, to nigdy nie jest obiektywne, to jest subiektywne, prawda? Ja też mówię przez swoje przeżycia, przez swoje doznania i z tego pryzmatu, i z tego, jak ja ze środka wychodzi to także, czy moja krytyka, czy zadowolenie, to jest wszystko przez to, co przeżyłem i tak to widzę. I mówię, nie musi to być prawdziwe dla kogoś innego, nie muszą być to wasze przeżycia i nie musicie się z tym zgadzać, absolutnie. Ja tylko mówię tak jak ja to czuję i tym się chciałem podzielić, bo mówię, ten kanał ma być po prostu taki, no, do wypełnienia przyjemnie czasu, a nie nieprzyjemnie. <laughs> Trzymajcie się, rozgadałem się. Trzymajcie się, na razie.